Już się dobywał na perolę nową doktor, gdy postrzegł likwor przeźroczysty. Wódka to była, co ją zwą kminkową, przy niej toruński piernik pozłocisty. Sucharki masą oblane cukrową, dar przeoryszy niegdyś uroczysty. Zachęca przeor w urzędzie chwalebny: racz się posilić, ojcze przewielebny. Tak właśnie pisał Ignacy Krasicki w swoim poemacie Monachomachia. A stoimy teraz przed domem pana Mariana Bizana, który był wydawcą dzieł Krasickiego, zwanego księciem poetów polskich. W dodatku pan Marian był historykiem literatury, edytorem oraz należał do Polskiego Pen Clubu i Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Warto zapamiętać, że właśnie tutaj, w naszej małej Brodnicy, żyła postać tak istotna w dziejach literatury polskiej.